Witajcie, kochani moi widzowie, wspaniali przyjaciele Jezusa Chrystusa. Zapraszam Was na kolejny odcinek, byśmy razem przyszli przed tron Ojca. Dzisiaj Księga Psalmów, siedemdziesiąty czwarty psalm i przeczytamy sobie od dziewiątego do dwunastego wersetu. Nie widzimy naszych znaków. Już nie ma proroka i nikt spośród nas nie wie, jak długo to ma trwać. Jak długo, Boże, przeciwnik będzie urągać? Czy wróg będzie wiecznie bluźnił przeciwko Twemu imieniu? Dlaczego cofasz swoją rękę i swojej prawicy z zanadrza nie wyjmujesz? Przecież Ty, Boże, jesteś moim królem od dawna. Ty dokonujesz zbawienia na ziemi. Wiecie, kiedy przeczytałam te, te pytania, ich jest więcej tutaj w tym siedemdziesiątym czwartym psalmie. To są takie pytania: Boże, co się dzieje? Co jest grane? Dlaczego się tak dzieje? Albo dlaczego się nie dzieje? I to, że Dawid zadaje takie pytanie, to mi bardzo przypomina moją ostatnią wędrówkę, kiedy byłam w górach. Pojechałam w góry, żeby spotkać się z Bogiem. Czułam, że moje serce gdzieś tam dryfuje ostatnio, trochę dalej od Jego ścieżek. I chciałam się przybliżyć do Niego. I wiecie, i myślałam, że już pierwszego dnia będę słyszała Jego głos i będzie tak cudownie, ale nic nie słyszałam. I, i chodziłam po tych górach i próbowałam się modlić i zaczęła ze mnie wypływać frustracja. Boże, dlaczego tak? Dlaczego tak jest w moim życiu? Dlaczego nie widzę często Twojego prowadzenia? Dlaczego nie widzę Twoich uzdrowień, kiedy się modlę? Boże, dlaczego tak? Dlaczego tak? Wiecie, takie trochę pretensje. Nie rozumiem Ciebie. Nie wiem, dlaczego tak jest. I, i tutaj też to pobrzmiewa, tak? Nie widzimy Twoich znaków. Nie ma proroka. Nie wiemy, jak długo to ma trwać. Dlaczego wróg tak długo nad nami trzyma swoją rękę? Co jest grane? Dlaczego nie interweniujesz? Dlaczego nas nie bronisz? Dlaczego nas nie uratujesz? Wiecie, to są pytania, które Dawid stawia, każdy z nas stawia. Są takie momenty w życiu, kiedy je stawiamy. Ja rzadko takie pytania stawiałam, powiem wam. Trochę mnie to zdziwiło w tych górach, kiedy chodziłam, że, że takie frustracje ze mnie wychodzą. Ale, ale te frustracje wyszły dlatego, że moje serce nie było we właściwym miejscu. I Dawid kończy tutaj: przecież Ty, Boże, jesteś moim królem od dawna. Ty dokonujesz zbawienia na ziemi. Dawid podsumowuje te frustracje wiarą w Boga. Czyli nie są to frustracje człowieka, który chce odejść od Boga, który ma Bogu do, do zarzucenia wiele rzeczy, który teraz się psychicznie jakoś odgradza, dystansuje, tylko to jest człowiek wierzący, pamiętający, że to Bóg dokonuje zbawienia, czyli to Bóg ratuje. To jest człowiek, który wie, że Bóg jest dobry, że Bóg jest wierny.
I wierzy Bogu i nie odchodzi od Boga, tylko jest Bogu wierny. Ale z drugiej strony nie rozumie. Nie rozumie, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, czy też nie dzieją. I chcę ci dzisiaj powiedzieć, że takie pytania i frustracje są normalne. I dobrze jest je wyrażać przed Bogiem. Niedobrze jest, jeżeli te frustracje nas oddzielają od Niego, gdzie jakby zaczynamy się dystansować, bo nie rozumiemy i wycofujemy się psychicznie. To jest dziwny Bóg. Nie wiadomo, dlaczego tak robi. Kiedy chcemy utrzymać z kimś relację, to nawet jeżeli ta osoba robi coś dziwnego, niezrozumiałego, to mówimy jej o tym. To przychodzimy do niej i mówimy, wiesz co, nie rozumiem, nie rozumiem, dlaczego się tak zachowujesz, dlaczego tak zrobiłeś. I wtedy ta relacja jest zachowana, bo pokazujesz swoją postawą, że przychodzisz i chcesz wiedzieć. Chcesz relacji i nie chcesz uciec, nie chcesz zmienić przyjaciela, tylko chcesz być przy nim, a równocześnie masz pytania. I tak samo jest z Bogiem. Jeżeli nie rozumiesz, to przyjdź do Niego i wyraź tę frustrację. Powiedz, tak jak Dawid. Wyraź również swoją wiarę, powiedz: Boże, ja wiem, że Ty jesteś Zbawicielem. Ja wiem, że po Twojej stronie wszystko jest w porządku, to coś ze mną jest. Ja nie widzę Twoich odpowiedzi, ja nie, nie widzę, nie biorę udziału w, w tym Twoim dziele potężnym, a chciałabym, chciałabym widzieć przełomy w swoim życiu, chciałabym widzieć odpowiedzi na modlitwy. I wiecie, ja w tych górach chodziłam dwa dni z tymi pytaniami, w tych frustracjach, wyrzucałam to wszystko z siebie. Aż w końcu Bóg mi pokazał: dziecko, jesteś ostatnio daleko ode mnie. Nie rozumiesz mnie, bo jesteś daleko. Twoje serce, twoje serce gdzieś tam dryfowało. I wiecie, kiedy wróciłam do Boga z taką pokorą, Boże, to ja w takim razie wylewam swoje serce przed Tobą i przynoszę je. Chcę, żebyś mnie uzdrowił, żebyś mnie uwolnił od tego stanu. Chcę, żebyś, żebyś mi się objawił, tak żebym nie miała pytań. On zaczął to robić. Kiedy w szczerości przychodzimy do Niego, w szczerości zadajemy pytania, to przychodzi moment przełomu i On zaczyna mówić, a ja zaczynam słyszeć, bo staję w miejscu pokory. Nie przekory, nie ciągłego podważania, co ten Bóg robi, nie dystansu, tylko przychodzę do Niego i wylewam swoje serce. I tak jak w tych górach zaczęłam w końcu płakać przed Nim, płakać, wyznając swoje grzechy, wyznając swoje nieposłuszeństwo. Już nie pokazując na Niego palcem, że On coś robi nie tak, tylko rozumiejąc, co w moim sercu jest nie tak. Kiedy, kiedy wylałam swoje serce, zaczęłam rozumieć bardzo wiele rzeczy. To nie tak, że On mi dał odpowiedzi na wszystkie pytania, ale, ale wróciła ta bliskość, wiecie, wróciło pełne zaufanie i, I Bóg zaczął do mnie mówić, tak jak zawsze w takich momentach, po prostu staram się mieć blisko jakiś długopis, zeszyt, bo On mówi dużo i bombarduje mnie różnymi pomysłami i zrozumieniem bardzo wielu wersetów i sytuacji mojego życia. Muszę to wszystko zapisywać, bo to przychodzi szybko. Wylałam swoje serce i przyszedł przełom. I przyszedł przełom. Jeżeli jesteś teraz pełen frustracji, przyjdź do Boga, wylej swoje serce przed Nim, powiedz Mu, o co się wściekasz, co cię boli, czego nie rozumiesz, w jakich kwestiach masz wątpliwości. Powiedz Mu to wszystko. On będzie blisko i będzie swoim duchem dotykał się ciebie, będzie uzdrawiał twoje serce, będzie uzdrawiał ze zranienia, z rozczarowania, będzie pokazywał ci, jak sprawy się mają. Relacja z Nim zostanie zachowana. Przyjdź pełen wiary, że On, On to zrobi dla ciebie. Zrobił to dla mnie w górach teraz, tydzień temu. Dla ciebie również to zrobi. Boże, my poddajemy się Tobie. Wiemy, że tylko od Ciebie pochodzi zbawienie i nie mamy do kogo pójść ze wszystkimi wątpliwościami i pytaniami. Do Ciebie chcemy przyjść, bo wiemy, że nas słyszysz. Wiemy, że pragniesz dotknąć się nas i pragniesz poprowadzić nas dalej, poza te wątpliwości, poza jakąś urazę. Pragniesz uzdrowić nasze serca, nasze spojrzenie i, i chcesz mieć wspólnotę z nami. Dziękujemy Ci za to. Dziękujemy Ci, że Ty jesteś gotowy i po swojej stronie czekasz tylko na to, aż, aż my będziemy gotowi, aż my przed Tobą się uniżymy. Uniżymy się przed Tobą, uznając Ciebie za Zbawiciela, za tego, który ratuje w każdej sytuacji. W sytuacjach, w których nie rozumiemy, również nas ratujesz. I to jedno jest pewne, że Ty jesteś niezmienny i Ty jesteś dobry. Całej reszty możemy nie rozumieć, są różne okoliczności, ale przychodzimy do Ciebie, bo jesteś dobry i wiemy, że nie zostawisz nas w takim stanie, w jakim jesteśmy, tylko naprawisz nasze serce i poprowadzisz nas dalej. Tobie niech będzie chwała i tylko Tobie, bo jesteś dobrym Bogiem. Amen. A, ciekawa jestem, do kogo było dzisiaj to słowo, bo tak mocno czuję, że, że do kogoś to było. Być może nawet nie jedna osoba musiała to usłyszeć. To nie jest nic dziwnego, że mamy wątpliwości. Wszyscy mamy wątpliwości. Nawet ci, którzy mówią, że nie mają, może sobie nie zdają z tego sprawy, albo inaczej to wyrażają. To dobrze jest mieć wątpliwości. To znaczy, że myślimy, to znaczy, że żyjemy, że analizujemy. Ale przychodźmy z nimi do Boga. On jest naszym przyjacielem. Nie urywajmy relacji tylko dlatego, że czegoś nie rozumiemy. On nam wszystko wytłumaczy w swoim czasie. Kochani, do zobaczenia jutro z Panem Bogiem. Pa!